Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i dzisiaj widzimy się na parkingu, bowiem w dalszym ciągu będziemy recenzować e, z klocki z firmy CaDA, serię Initial D z tej mangi. I w końcu przebrnęliśmy przez te małe autka, które no <laughs> niestety nie mogłem ich za bardzo ocenić pozytywnie ze względów oczywistych, jeśli oglądaliście poprzednie filmy. A więc mam nadzieję, że chociaż ten parking będzie lepszym a, setem niż, niż poprzednie. A zobaczmy w takim razie na początek pudełko. A co mamy? Jakieś oczywiście e, znaczki, tylko pytanie, czy one są chińskie, czy japońskie, nie wiem, nie znam się i nie odpowiem na to pytanie, także znawców proszę tutaj o wypowiedź. Mamy oczywiście logo mangi i logo producenta. E, mamy jakiegoś wiewióra, który jest pewnie związany z mangą, pewnie to jest jakiś tam reklama e, może tego e, sklepu z tofu, który też będzie recenzowany, ale potem. Może to jest właśnie to, nie wiem. A na boku kartonu mamy przepiękne w sumie rysunki samochodów, bo o tym jest w sumie ta manga o wyścigach, jeśli dobrze kojarzę. Na górze nic. Tutaj znowu jakieś wycinki z mangi. No, przyznam, że kreska jest niezła. Na dole w sumie tylko jakieś tam informacje plus kody Q R do, jak-, do zeskanowania. I to jest w sumie najfajniejsze, bo mamy też znowu jakieś tam kadry z, z komiksów. E, mamy też informację, że to jest zestaw czternaście plus. E, nie wiem, czemu to ma być niby czternaście plus, skoro to jest tylko parking i nie ma tu w sumie nic takiego. E, I zobaczcie, jak sam zestaw wygląda. Mamy jakiś wielki baner reklamowy, mamy jakieś tło, które jest bardzo malownicze, mamy jakieś góry. E, I w sumie mamy... To tło jest głównie dla tego parkingu, więc to może być bardzo ciekawe. Jeśli ta grafika rzeczywiście jest taka jak na pudełku, no, to się może okazać troszeczkę inne, jak znamy takie zestawy. No i te trzy samochody będą ponoć idealnie pasować właśnie do tego zestawu. I mamy drzewko. Widać, że chyba jest pora jesienna, biorąc pod uwagę kolor liści, także raczej owoców tutaj nie znajdziemy. I mamy też jakieś kwiatki oraz banery reklamowe w innych firm. I mamy też słup wysokiego napięcia, no i wiadomo, i wielki billboard, także to nie będzie może zbyt e, ciekawy zestaw, bo to jest tylko parking, ale może będzie ładnie wyglądał. Słuchajcie, ja to tylko szybko przetnę, bo zestawu jeszcze nie otwierałem. Zobaczymy, co jest w środku. Zestaw jest zalakowany z czterech stron świata.
Nadal chcę podkreślić, że te pudełka są bardzo dobrze wykonane. Te grafiki są bardzo ładne i bardzo dobrane kolorystycznie. O, i tutaj mamy kolejne ujęcie z mangi. No, przyznam się szczerze, bardzo ładne, robi efekt. Zobaczmy, co jest w środku. Sorry za ten dźwięk. A mamy dwa kartoniki, w których pewnie znajdą się klocki. Cześć, kocie. Dawno cię w sumie nie było. Ale się nie dziwię, takie zestawy to nie przychodzisz, nie? Przychodzisz na coś ważniejszego. Aha, przychodzisz, żeby się położyć w tym, tak? No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o pokazywanie <laughs> wam zestawu. Sorry, ale kot usiadł, więc już dalej wam nie pokażę. E, oczywiście żartuję, zaraz go zdejmę stamtąd. E, zobaczmy, co jest w środku. O Jezu, to jest tak duża instrukcja do tego. No to będzie trochę ciężkie w takim razie do zbudowania. Nie nie spodziewałem się, że aż tak. Zobaczmy tutaj. O, i teraz możesz się położyć na całości, nie? Świetnie. Tu też będzie instrukcja? Nie, tu są same klocki, więc może nie będzie aż tak źle. No dobra. A, i tutaj mamy te tło, które bym chciał wyjąć, żeby jakoś tego nie podrzeć. To jest fajnie zapakowane. Tutaj mamy właśnie takie malownicze e, góry i wrzosowiska. A z tyłu mamy w sumie chyba wszystkich trzech bohaterów tej mangi i ich samochody. No, bardzo fajne. E, dobra, słuchajcie, ja zabieram się za budowanie i postaram się kota trochę przesunąć dalej, na dalszy ekran, żeby nam nie przeszkadzał za bardzo. I co, i wrócę do Was ze złożonym zestawem. Słuchajcie, jeszcze tylko małe, małe wtrącenie. Bardzo fajny pomysł od firmy CaDA, żeby grupować właśnie tego typu plejty w jedną paczkę, żeby to się nie walało po innych torebeczkach. Także to wielki plus, to bardzo lubię takie, to jest takie schludne, można powiedzieć. I słuchajcie, ten zestaw jest podświetlany. Nie wiem, czy przeoczyłem tą informację, czy, czy może nie wiedziałem, ale znowu mamy ten U S B z, z tym klikiem takim, który zmienia światełka i do tego mamy taki drut z LEDami. Więc pewnie któryś z tych banerów jest tam podświetlany ładnie, ale to zobaczymy po zbudowaniu już. A, no i jeszcze byłbym zapomniał, mamy <laughs> wielgachne naprawdę naklejki, zobaczcie. Ten baner to jest jedna wielka naklejka. To będzie dosyć ciężkie do przyklejenia, przyznam się szczerze, mimo że lubię naklejać, jak już zapewne wiecie. To to będzie dla mnie wyzwanie, przede wszystkim, żeby nie było bąbli na tym. To będzie naprawdę trudne. Dobra, czas się z tym zmierzyć i do zobaczenia za chwilę. Słuchajcie, jestem w trakcie budowania tego zestawu i już widzę pierwszy błąd w instrukcji, który no, jest porażający.
E, zobaczcie na A osiemnaście pozycję. E, powinniśmy mieć takie klocki, prawda? Nie? Niby tu są dobre, ale tu już w instrukcji już się nie zgadza. Powinniśmy mieć w takim układzie. No one są w takim, nie? A więc jeśli będziecie szukać spośród klocków tego, to nie znajdziecie, więc po prostu to jest błąd instrukcji. One muszą być tak zrobione, a nie w ten sposób. I tu jest błąd. A już minus na kolejnym zestawie z tej serii. Nie wiem, co się dzieje, bo <laughs> liczyłem, że budynki będą o wiele lepsze, jeśli chodzi o instrukcję, a niestety tutaj już taki dosyć poważny błąd. Dobra, postaram się mniej narzekać i zaraz do Was wracam. Dobra, słuchajcie, ja już jestem ze skończonym modelem, zbudowałem go. E, zajęło mi to jakieś dwie i pół godziny, żeby go zbudować bez przerwy. A nie, nie ukrywam, ciężko się go budowało, bo buduje się go trochę jak modular, ale mimo wszystko nie jest to budowa, która daje nam satysfakcję, bo jest nudna. No nie ukrywajmy, jest to parking, więc musimy wytajlować, wiadomo, podłogę tutaj, żeby to był asfalt widoczny. A potem budujemy drzewka. W ogóle fajnie drzewka są zrobione, to polecam sobie obczaić w instrukcji, jeśli byście kupili ten zestaw. A nie jest to łatwa budowa tych drzewek, bo jest trochę nużąca i trochę wymaga skupienia, ale jest satysfakcjonująca po złożeniu. A potem budujemy chorągiewki, właśnie jakieś tam płotki, jakieś znaczki i potem budujemy ten wielki billboard. Nie ukrywam, budowa tego billboardu jest chyba najcięższa, bo jest dosyć krucha i jeśli za dużo przyłożymy mocy, no to się nam rozwali w rękach. Mi się to zdarzyło raz i klnąłem niesamowicie. Naklejanie naklejek nie jest aż tak ciężkie, jak sądziłem. Dosyć łatwo mi to poszło i tak dosyć bezobjawowo. I słuchajcie, i na początek do omawiania co? Do zestawu do, dostajemy oczywiście separator Kady, bardzo fajny, oczywiście kopia e, znanej firmy, ale, myśl, ale tu się dobrze sprawdza, bo korzystałem z niego parę razy, jak się pomyliłem w instrukcji, bo instrukcja jest też dosyć taka no, ciężkawa, dosyć nudna. Oprócz tego błędu, który wspomniałem wcześniej, jest jeszcze jedna rzecz, na którą będę chciał zwrócić uwagę później. Słuchajcie, elementy zapasowe, jest ich dosyć sporo, są one takie, w tym jeden nawet przezroczysty, co jest fajne, jeden nawet krzaczek, także tu na plus, że w ogóle są jakieś elementy zapasowe, nie spodziewałem się tego. I słuchajcie, jeśli chodzi o samą instrukcję, warto zwrócić uwagę na to, jak rozwiązali problem różnych rozmiarów belek, czy właśnie tajli. Zobaczcie, A to będzie chyba najlepiej tutaj widać. Jeśli chcemy zobaczyć, jakie tile są użyte, wystarczy policzyć ilość oczek, jakie jest na tym. Jest to odwrócony schemat. Trochę dziwnie musimy się do tego przyzwyczaić, ale rzeczywiście działa to i, i sprawdza się wyśmienicie przy budowie tego zestawu. Szczerze, Lego by na to nie wpadło, by po prostu dali odwrócone tile i sobie radź człowieku, nie? Także tutaj pomyśleli o tym, żeby trochę nam ułatwić pracę i dzięki temu możemy sobie to jakoś tam poskładać. Słuchajcie, jeśli chodzi o sam model, to co widzicie tutaj to są właściwie cztery zestawy, bo trzy samochody, każdy samochód to był osobny zestaw, jak zresztą wiecie z recenzji, plus sam parking. Co mamy w parkingu? Mamy jakieś tam ogłoszenia reklamowe. Wybaczcie, nie znam tego języka, dlatego nawet nie będę się trudził, żeby to przetłumaczyć. Mamy logo marki Initial D, mamy dwa banery, mamy tutaj z jakąś, nie wiem, jakiś płotek z, z ostrzeżeniem, ze znakami. Mamy tutaj znaki też przy parkingu. Tutaj oznakowanie, że to jest parking, wjazd do parkingu oraz jakiś znaczek chiński, niestety nie wiem co to jest. Słuchajcie, jeśli chodzi o drzewa. Drzewa mamy dwa, oba w tonacji właśnie takiej jesiennej. Tutaj mamy też jakieś mini krzaczki czy też kwiatki, które też już powoli usychają. Widocznie to już jest taka późna jesień. I co dalej? Słuchajcie, tutaj mamy jeszcze jeden baner, no i główny tutaj, który jest podświetlany. Możemy sobie zmieniać podświetlenie. Myślę, że to jest najlepsze, bo tutaj zobaczcie, mamy podświetlenie też, które pada na parking, takie oświetlenie parkingowe. No i głównego baneru. Niestety jest ono nierównomierne, no bo ten kabel trochę ciężko wypozycjonować. No i widać tutaj te prześwity. Szkoda, no ale dobre to niż nic. W nocy i tak to robi robotę. Możemy sobie zmieniać za pomocą właśnie tego klikacza tutaj jakby częstotliwość mrugania lub jego brak, brak migania, żeby był stały. Zobaczcie sami. Tutaj mamy dyskotekę. A tutaj mamy stałe. To chyba też bardzo fajnie się sprawdza. Wyłączenie. Kolejna choinka. Choinka trochę szybsza. A raz jeden, raz drugi. A tutaj mamy wygaszanie i wzmacnianie kolejnego. To będzie po, po lewej, teraz po prawej. Znowu dyskoteka i to taka już taka jebudowa. I tutaj mamy wzmacnianie i będzie wygaszanie zaraz. I znowu dyskoteka. No i myślę, że zostawię na tym stałym. Słuchajcie, samochody już widzieliście. I widać, że nie bardzo je polubiliście. Zresztą się nie dziwię, bo one nie są zbyt szczególne.
A biorąc pod uwagę wyświetlenia i, i lajki, ale dziękuję tym, którzy to obejrzeli. No ja też nie byłem zachwycony tymi samochodami. A jeśli chodzi o tutaj, zobaczcie, mamy wyznaczone miejsca parkingowe, co jest w sumie bardzo dobre. I mamy jeszcze jedną ławę, ławeczkę tutaj do posiedzenia. Też fajny pomysł. Fajnie jest zrobione tutaj, że drzewka mają swoje takie ogrodzenia do, do tego. A tutaj to jedno wyrasta praktycznie z betonu, ale to jedno ma ogrodzenie, taki, taki płotek wokół tego, to jest fajne. I mamy ten jeden wielki kartonowy e, obrazek, który pokazuje nam krajobraz za parkingiem. A jest to fajnie zrobione, nie ukrywam, daje mocno klimat. I mamy ten słup telegraficzny, czy też wysokiego napięcia. Plus wiadomo ta reklama, ten baner, który pokazuje, w którą stronę się kierować, żeby pewnie coś zjeść ciepłego. No wybaczcie, no nie znam języka, także nie będę się tu wydurniał. Na odwrocie mamy a, całe logo marki, także bardzo fajnie się to prezentuje, jeśli chodzi o kreskę, naprawdę to doceniam. A, no i co? No i to by było właściwie tyle, jeśli chodzi o ten zestaw. Jako stójka, jako kurzołap oceniam go dobrze, bo świeci i to jest głównym, e, główną zaletą tego zestawu, e, oświetlenie. E, tylko jedna kwestia, słuchajcie, tutaj jest niesłychanie ciasno. Zobaczcie, ledwo on się mieści razem z lusterkami, żeby tu wjechać. A teraz wyobraźcie sobie, że mamy poustawiane te samochody i któryś z nich ma wyjechać. Tu jest za mało miejsca, żeby on wyjechał, bo drzewo zastawia i on już nie wyjedzie, bo musiał przytrzeć tą Mazdę, ale wiadomo, no, jak nie ma kamer, to można, ale i tak dalej tu już nie wyjedzie, nie? Bo walnie w to. Także tutaj trochę jest za mało miejsca, żeby manewrować na tym placu. A najprościej jest oczywiście, jak jeden wyjedzie, nie? Potem drugi. No i dopiero wtedy ten trzeci może na trzy razy ewentualnie, czy tam nawet na cztery i sobie wyjechać, nie? A trochę szkoda, że tu jest tak mało miejsca do manewrowania, ale <laughs> z drugiej strony jakbym miał tajlować jeszcze więcej tej, tego podkładu, to bym chyba osiwiał, bo naprawdę budowa jest nudna, jest jednostajna, bo cały czas robimy albo podstawy, albo jakieś banery czy drzewka i potem główny baner. A, ale no mówię, to jest parking, no nie ma tu się spodziewać co fajerwerków, więc każdy wie, co buduje, to nie jest modular. A, jeśli chodzi o błędy w instrukcji, nie ukrywam, trochę mnie to rozeźliło, nie cierpię czegoś takiego, jeśli coś jest źle odwzorowane w instrukcji, a, bo nie jestem przyzwyczajony do tego typu braku standardu, o tak bym to określił. Natomiast sama budowla, a, oceniam ją nawet pozytywnie, mimo że jest nudna, to oświetlenie tutaj robi robotę i na pewno będzie fajnie się w jakiejś tam wystawce to prezentowało. Słuchajcie, jest to przedostatni zestaw z serii CaDA Initial D, jaki tutaj recenzuję, a za tydzień sobie zrobimy ten główny budynek i to będzie tyle. Potem jeszcze zrobię chińskie, czy, przepraszam, japońskie domki. I potem już wracamy do naszej ukochanej duńskiej firmy produkującej klocki, zarówno starych, jak i trochę nowszych zestawów. Mam nadzieję, że dzisiejsza recenzja się Wam podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i co? I trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień i cześć!